Idea wcześniejszego przejścia na emeryturę miała być ratunkiem dla tych, którzy pracują ponad siły. Muratorzy, pielęgniarki, dekarze, wszyscy, których praca wyniszcza zdrowie i nie daje szans na dożycie wieku emerytalnego wynoszącego 67 lat. Jednak niespodziewanie ten przywilej stał się dobrodziejstwem dla tych, którzy najmniej na to zasługują. Dlaczego tak się stało? I kto tak naprawdę korzysta z systemu? Pierwotny cel: pomoc tym, którzy cierpią najbardziej. W 2012 roku Andrea Nahles, ówczesna minister pracy Niemiec, doprowadziła do uchwalenia ustawy o wcześniejszej emeryturze w wieku 63 lat. Jako przykład podawała swojego ojca, który z powodu problemów z plecami i stawami nie mógł pracować jako murarz do wieku emerytalnego. Ustawa miała być sposobem na wsparcie takich osób, aby chronić je po wielu latach ciężkiej pracy fizycznej. Jednak po 11 latach statystyki pokazują niepokojący obraz. Kto przechodzi na wcześniejszą emeryturę? Demaskowanie mitu. Badanie niemieckiego Instytutu Badań Ekonomicznych DIW Berlinu ujawnia, że znaczna część osób korzystających z wcześniejszej emerytury pracowała na stosunkowo wygodnych stanowiskach. Nie są to dekarze czy pielęgniarki, lecz osoby, których codzienność zawodowa nie była wypełniona wyczerpującą pracą ani ciągłym stresem. Przykład: pracownicy biurowi, konsultanci oraz przedstawiciele innych zawodów umysłowych znacznie częściej korzystają z prawa do wcześniejszej emerytury niż ci, którzy spędzali swoje dni na budowach czy w szpitalnych salach. Społeczna niesprawiedliwość. Kto na tym traci? Pielęgniarki, muratorzy, ogrodnicy, ci, którzy naprawdę potrzebują wsparcia, często nie mogą skorzystać z przywilejów. Dlaczego? Ponieważ ich zdrowie jest już tak zniszczone, że muszą zakończyć pracę długo przed osiągnięciem wieku umożliwiającego wcześniejszą emeryturę. Fakt. Osoby wykonujące ciężką pracę fizyczną żyją średnio o 5 do 7 lat krócej niż pracownicy biurowi. A to właśnie ostatni częściej czerpią korzyści finansowe i społeczne związane z wcześniejszą emeryturą. Dlaczego system nie działa? Krytycy wskazują na kilka kluczowych problemów. Niejasne kryteria. System nie uwzględnia rzeczywistego poziomu obciążenia zdrowia pracownika. Braki informacji. Osoby najbardziej potrzebujące pomocy często nie wiedzą, jak skorzystać z przysługujących im praw. Różnice finansowe. Osoby z wysokimi dochodami mogą pozwolić sobie na wcześniejszą emeryturę bez obaw o stabilność finansową. Jak przywrócić sprawiedliwość? Związki zawodowe i eksperci proponują zmiany w systemie wcześniejszych emerytur. Możliwe rozwiązania: indywidualne podejście, uwzględnienie warunków pracy i wpływu zawodu na zdrowie każdego wnioskodawcy, wzmocnienie wsparcia medycznego, regularne badania pracowników fizycznych, aby na czas wykrywać pogarszający się stan zdrowia, publiczna kontrola.
Przejrzystość systemu, aby wyeliminować przypadki, w których z przywilejów korzystają osoby nie będące w potrzebie. Pytania bez odpowiedzi: czy system wcześniejszych emerytur, zaprojektowany jako akt sprawiedliwości społecznej, stanie się kolejnym przykładem nierówności społecznej? Dlaczego ci, którzy pracowali najciężej, muszą patrzeć, jak z korzyści korzystają inni? Musimy chronić tych, którzy naprawdę tego potrzebują, podkreślają przedstawiciele związków zawodowych. Ale czy władze znajdą odwagę, aby zmienić system? Zakończenie system wcześniejszych emerytur miał wspierać tych, których praca niszczy zdrowie. Jednak dziś nie zawsze realizuje ten cel. Przegląd kryteriów, wzmocnienie kontroli i sprawiedliwe podejście to jedyne sposoby na przywrócenie zaufania do systemu. W kwestiach emerytur nie można zapominać o najważniejszym: zdrowie i życie zawodowe każdego człowieka są wyjątkowe.